Bakłażana trzeba pokroić w plastry. Nie kroimy go w poprzek, lecz wzdłuż. Dlatego, że łatwiej będzie nam je później zgrillować. Odcinam pierwszą część, a następnie do 1 cm szerokości kroję plastry. Tak przygotowanego bakłażana już teraz szybko muszę zamarynować. Rozkładam go na półmisku, jak najluźniej. Sól, biały mielony pieprz. No i posypuję go czosnkiem i skrapiam oliwą. Tej oliwy niestety musi być znacznie więcej niż normalnie, ponieważ bakłażan bardzo mocno chłonie tę oliwę. I od razu też staram się wymieszać ją, żeby nie wsiąkał tylko w jeden kawałek, ale we wszystkie pokrojone elementy. Tak przygotowanego bakłażana wreszcie możemy zgrillować. Ten bakłażan tak naprawdę jest idealnie przyrumieniony. Jeszcze chwilę muszę poczekać. Czym mocniej, tym lepiej, tym więcej aromatu z bakłażana. Taki przypieczony bakłażan. Taki jest najlepszy. Pieczonego bakłażana już teraz mogę zdjąć. Zobaczcie, z jednej i z drugiej strony piękne paski. W środku na pewno nie jest surowy, ale żeby się jeszcze zabezpieczyć, to co robię, to układam jeden na drugim, żeby się uparował jeszcze mocniej.